Cześć Mugole, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na vloga domowego. Vlogów w ogóle nie było kupę czasu, może w ogóle ściszę telewizor. Vlogów nie było kupę czasu na kanale i jakoś tak nie do końca jestem przekonana do, do vlogowania, także jeśli lubicie vlogi i chcielibyście oglądać je u mnie na kanale, to zostawcie łapkę do góry oraz zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Jeżeli wyglądam trochę inaczej niż w innych filmach, no to wiecie, jak część już z Was wie, chyba, tak myślę, ci, są, ci co są na Instagramie, to wiecie, że jestem w ciąży. E, zaraz, jutro praktycznie zaczynam trzydziesty piąty tydzień ciąży, także no już spora część za mną zleciała i tak już się pomału kulam. Dzisiaj w tym vlogu zabiorę Was ze sobą na zakupy do lumpa, bo ogólnie yy, jakby szkoda mi kasy na, na takie ciuchy ciążowe typowo, wiecie, gdzieś tam z H M, z H M-u i tak dalej. I tym bardziej, że nie wiem, spodnie ciążowe w H M-ie kosztują sto pięćdziesiąt złotych, takie dżinsy długie, gdzie dla mnie w ogóle, no to jest, dla mnie to jest dużo za spodnie, które, wiecie, nosicie tylko tam przy, przez jakiś konkretny czas. I ostatnio w ogóle udało mi się kupić w lumpie spodnie ciążowe z H M-u za dziesięć złotych, także w ogóle super. No i dzisiaj idę znowu poszukać parę y, jakichś ciążowych rzeczy i, szyk-, i szykuję dla Was haul lumpeksowy dla ciężarnej, więc też jeśli chcecie zobaczyć, jak ten haul będzie wyglądał i co kupiłam, co nazbierałam tam przez jakiś czas, to też, zasubs-, to też zasubskrybujcie kanał, jeśli chcecie, jeśli, jeśli nie chcecie tego haulu ominąć. Stwierdziłam w ogóle, że skoro mówię Wam już o ciąży, no to warto też pokazać ten ciążowy mój brzuch i tak oto wygląda moja ciąża na prawie trzydziesty piąty tydzień. Także no wszyscy mówią, że dosyć mały brzuch i ja ogólnie też widzę po sobie, że ten brzuch jest mały. Póki co przytyłam tylko siedem kilogramów, także zobaczymy, jak to pójdzie do końca, czy jeszcze znacznie mi tych kilogramów przybędzie. Jeśli oglądają mnie jakieś mamuśki, no to piszcie w komentarzach, jak to było u Was, czy na tej końcówce rzeczywiście przytyłyście mega dużo, bo tak też yy, niektórzy mnie straszą, że o, że zobaczysz dopiero na końcówce, to przytyjesz teraz Bóg wie ile. Ogólnie położna mi powiedziała, że na mój wzrost, no to mogę się spodziewać tego, że Przytyję gdzieś około czternastu kilogramów maksymalnie i, i znaczy maksymalnie, może nie powiedziała, że maksymalnie, ale czternaście kilogramów jak przytyję w ciąży, no to to będzie jakby norma przy moim wzroście i przy wadze z przedciąży. Także tak to wygląda. Wracając do dylematów ciążowych i dzieciowych, to mieliśmy mega dylemat, jeżeli chodzi o, o zakup wózka i zastanawialiśmy się, czy kupić nowy, czy używany. No i chcieliśmy najpierw używany, ale później wszyscy nam doradzali, że przy pierwszym dziecku to lepiej kupić nowy, tym bardziej, że chcemy, zobaczymy jak to wyjdzie w praktyce, na pewno jeszcze jedno dziecko. Także w końcu zdecydowaliśmy się na nowy wózek, ale też była, był mega problem, jeżeli chodzi o wybór wózka, bo tego jest tyle, że no masakra, no idzie naprawdę, idzie dostać w głowę i każdy poleca co innego i w końcu zdecydowaliśmy się na wózek nowy i kupiliśmy mm, Roan Bus Soft w takiej kolorystyce, że, że ta kolorystyka będzie pasowała i dla chłopca, i dla dziewczynki, bo nie wiem, czy Wam mówiłam, to teraz się spodziewamy chłopca i w sumie od jedenastego tygodnia każde kolejne U S G potwierdza, że będzie chłopiec. Wczoraj byliśmy znowu na, na U S G i dalej jest, że chłopiec, także myślę, że niespodzianek nie będzie. No, no ale tak ten wózek wygląda. Ogólnie e, stwierdziliśmy, że no może tak wygląda w środku, już tam rożek jest e, włożony. E, stwierdziliśmy, że zdecydujemy się na ten model, ponieważ e, ma on dużą gondolę. Gondola jest długa, gondola jest głęboka, bo chcieliśmy na początku Cybexa i oglądaliśmy też tam różne modele z tego Cybexa, ale z tym Cybexem to bywało różnie i te gondole zazwyczaj były krótkie i, i płytkie, a że nasz się rodzi teraz w sierpniu, jeśli wszystko dobrze pójdzie, w połowie sierpnia, to właśnie takie chłodniejsze dni raczej no, będzie spędzał w gondoli, więc dobrze by było, żeby zmieścił się tam kombinezon jakiś i tak dalej, żeby, żeby trochę w tej gondoli tego miejsca było. Także też sporo osób nam, nam ten model akurat polecało i mówiło, że jest z niego zadowolonych. Kolejnym naszym dylematem to było, czy kupić samą gondolę, czy gondolę ze spacerówką, bo też zdania są podzielone. I no w końcu kupiliśmy ze spacerówką, także zobaczymy, jak się będzie sprawdzać i, i czy ta spacerówka z zestawu jakby nam starczy, czy i tak będziemy kupować dodatkową tą spacerówkę, tak zwaną parasolkę do samochodu. Jakiś czas temu w ogóle dostałam przesyłkę od firmy Huel i tutaj dostałam takie mm, żarełko, <laughs> granolę, taką tą mieszankę do szejka i, i batoniki. Powiem Wam ogólnie, że ja to w ogóle jestem średnio nastawiona do, do takich rzeczy, bo to są, to są w ogóle niby zdrowe rzeczy wegańskie, które są w stanie w ogóle zastąpić Wam jakiś posiłek i stanowią one pełnowartościowy właśnie posiłek, nie? I tam mają różne jakieś składy, nie będę Wam w ogóle się w szczegóły jakoś tam, mm, nie będę wchodzić w szczegóły i tak dalej. Ogólnie pisałam z tą babeczką, która y, chciała przysłać mi te produkty, mówiłam jej, że jestem w ciąży, ona mówiła, że w ciąży to w ogóle można bezpiecznie brać, ale wiecie, ja też z tym uważam i, i jakby nie, nie robię tych posiłków z tego nie wiadomo ile dziennie, chociaż nie powiem, że jest to wygodne i granola w ogóle jest na maksa pyszna. Jeżeli chodzi o te batoniki, no to ja dostałam smak czekoladowo, właściwie kakaowo-pomarańczowy. I wiecie ogólnie, jak to jest z takimi zdrowymi przekąskami w ogóle. Tak jak ja na przykład miałam ochotę na coś słodkiego i mówię, a kupię sobie tego takiego zdrowego batonika. I one mają kompletnie inny smak niż takie zwykłe batony, wiecie jak to jest, nie? I tak samo było na początku z tym, nie? Jak, jak tego spróbowałam, to też tak na początku, hmm, no nie smakuje to jak Mars albo Snickers, ale ogólnie jest y, całkiem spoko, to ma w ogóle taką dziwną konsystencję. Jeżeli ktoś kiedyś jadł tego typu rzeczy, to dajcie znać, czy to zawsze wszystko ym, tak smakuje, bo to jest takie, takie mocno zbite i to ma taką, taką czuć jakby kakao, jak się to je. I ogólnie, no, no tak jak wam mówiłam, nie smakuje to jak Mars albo jak Snickers, ale w smaku jest całkiem spoko. Już trochę tych batoników zjadłam, jako tako przekąska to jest spoko. I ogólnie myślałam, że no tym się nie najem, nie? Ale tak jak zjadłam raz tego batonika, no to mi starczyło praktycznie do kolejnego posiłku. Ja tak jem co, co trzy godziny mniej więcej, trzy albo dwie i pół. I o dziwo, jak to zjadłam, no to mi starczyło do kolejnego posiłku, no i szok. I byłam w ogóle mega zdziwiona. Tą granolę, co tam z tyłu jest, to to jem z jogurtem naturalnym, to jest w ogóle mega pyszne. Ogólnie najsłabiej jestem przekonana do e, tego szejka. Ja to w ogóle lubię takie szejki, e, wiecie, owocowe, nie? Na przykład e, banan i jabłko i do tego tam na przykład um, trochę płatków owsianych, żeby to zagęścić, albo siemię lniane. A y, to jako samoistny posiłek, bo tutaj dodajecie tam y, czterysta mililitrów wody i trzy miarki dajecie tego, um, tego proszku, to y, z samą wodą mi to w ogóle tak średnio smakuje. To ma waniliowy smak, czy tam śmietankowy, coś takiego, chyba waniliowy. I mi akurat ten smak nie odpowiada, jeżeli chodzi o takie samoistne picie z wodą. Moim zdaniem właśnie nie do końca to się nadaje jako zastąpienie posiłku, bo moim zdaniem ten shake tego posiłku nie zastąpi, ale jako taki dodatek właśnie do jakichś shake'ów, takich rzeczy jak sobie robicie w domu, no to to będzie spoko. Ale jeżeli chodzi o granole i o te batoniki, no to Wam polecam, bo są spoko.
Ja właśnie weszłam do domu, jak widzicie po moich rumieńcach. Mieszkam na czwartym piętrze, także zawsze się zmacham. E, no w lumpie dzisiaj nie, nie kupiłam zbyt, zbyt dużo, kupiłam dwie rzeczy tylko, bo tak jakoś było średnio z, z towarem, ale co kupiłam, to zobaczycie w haulu lumpeksowym. Byłam jeszcze na stopach, także trochę zleciało mi. Także teraz się biorę za obiad i na tym będę kończyć tego vloga. Jeśli film Wam się podobał i chcecie więcej vlogów, to oczywiście zostawcie łapkę do góry oraz zasubskrybujcie kanał. A my widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia niedługo. Pa, pa!